Tylko jest źle wyprofilowany. W sensie jak zazwyczaj jest dobrze wyprofilowany, w sensie jak skręcasz w lewo, to jest po prawej stronie trochę wyżej niż po lewej.
A,
Tak akurat na tym zakręcie jest niżej, po, po prawej.
no, a,
Na, na kawałku dosłownie.
o cholera.
Taki kawałek, ale to wystarczy, żeby tam gdzieś sobie, wiesz, za, zakołysało.
No, no to nie, niebezpieczna rzecz.
No, to już...
No bo jak już wiesz, który, no to już jest dobrze, wiesz.
No, to jest bezpiecznie. Jeszcze żebym tam miał miejsce, żeby sobie zwolnić delikatnie, ewentualnie pas zmienić. To jeszcze lepiej, no ale to już... Chociaż no tyle dobrego, że wiem, bo tam za pierwszym czy drugim razem to tak ciepło się <laughs> zrobiło na chwilę. Jak tak właśnie spodziewałem się tego, że tak to pójdzie, a tu nagle tak kurno w drugą stronę, tak trochę wygina, nie?
A no, a no właśnie. Ojej, ojej, słabo, kurde, słabo. No wiesz, jest do, doświadczenie i nic się nie stało, no to jest okej, to już, już jest dobrze, jest, jest zanotowane, że tutaj, kurde, jest tak i trzeba mieć to w głowie.
No. Tak, tak.
No ale to już informacje się zbierają coraz więcej, więcej, więcej.
No. Pogoda cały czas póki taka sama. Przejechałem już sto kilometrów z tobą, mniej więcej.
Dobrze? No, proszę, no to kurde, prawie, no kawałek jakby w stronę Warszawy u nas to już kawałek.
No.
Mhm, nieźle.
Także mi zostało jeszcze jedynie trzysta czterdzieści siedem kilometrów. <laughs>
<laughs> Jedynie dobre.
No.
<laughs>
No w sumie jedynie, no bo już tam w tamtą stronę przejechałem pięćset pięćdziesiąt cztery, no i teraz z powrotem też mam pięćset pięćdziesiąt cztery razy drzwi. Więc już te jedynie trzysta siedemdziesiąt, trzysta czterdzieści siedem, tak?
Kurde.
Mam, to jest już jedynie, nie?
No, to, to mniej, to, to już mniej, mniej jak więcej, oczywiście.
No.
Będzie się zmniejszać zdecydowanie.
To tak. Ale, to, ale pamiętam, gdzieś to jechałem czy z Zawoi, czy z Mazur w sumie, bo na Mazur